Zawsze kiedy grałeś y, na multiplayer w G T A San Andreas i nagle kolega ci powiedział: ej, idziemy na e, Vinewood Boulevard, i ty zdziwiłeś się straszliwie, bo nie wiesz, gdzie to jest, więc wpisałeś taką frazę w, ogólnie w Google i patrzysz sobie na mapę. No. No i szukasz, szukasz wszędzie, takie nic nie będzie, to tym bardziej, a to już w ogóle z innego G T A, a to? Tu nic nie jest napisane. Ale jest pewien H U D, który pomoże ci znaleźć to miejsce. Cześć, z tej strony Pluser, a to pierwszy poradnik na tym kanale. No, pierwszy poradnik. Jest otóż taki otóż mod, znaczy mod, są sobie zamiana H U D-u zwykłego na ten. Sat Now, Sat Nav Street Map H D. I o co chodzi? Tutaj macie wypisane tutaj M T, Chiliad Base, czekam, czyli są sobie wypisanie ulic, dróg i tak dalej. Nawet miejsc, Whetstone Bridge lub też numer drogi chyba. Nie znają. No, ogólnie wygląda to tak. E, tego kwadratu nie ma. To nie jest razem ogólnie, ani to też nie. Ogólnie jest po prostu normalnie, jeśli nic nie dodawaliście, nie wiem, zmianę ten rozmiaru H U D-u, to jest normalnie kółko i to są takie napiski. Nie? No. No i dzisiaj wam pokażę, jak to pobrać. Macie tutaj download links, oczywiście ten link będzie w opisie. Yy, wciskacie sobie Mediafire. No, proszę bardzo. Tutaj, a ja to już mam pobrane, także dlatego nie pobrałem. I klikamy sobie tu. Cyk. No. Oczywiście. Potrzebujecie też WinRAR, żeby to otworzyć, ten ogólnie ten plik. No, no i zanim jeszcze przejdziemy do wgrania to do gry, no to mam, proszę bardzo, już tutaj przygotowane fotografię, jak to ma, to, to wygląda. Proszę bardzo. Ogółem jest to bardzo ładne. No. I teraz zdziwi was na przykład coś takiego. Santa Ana R D. Santa Ana R D, Owl S T. Sun, Sunset B L W D. Co to jest, nie? Ogólnie to są skróty, są sobie nazw ulic, żeby po prostu nie rozciągało się na ho, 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 nazwy duże. Ogólnie to są najczęściej spotykane te takie nazwy, skróty oczywiście. S T to jest street, czyli ulica, R D to jest road, czyli droga, M to jest mountain, czyli góra, I B L V D to jest Boulevard. No i kolejne to są y, kierunki y, geograficzne. N to jest North, czyli północ. E to jest wschód. W to jest zachód. I S to jest południe. No. Także to są takie najczęściej spotykane. No. I przechodzimy już do instalacji. Proszę bardzo, tutaj mamy ze wszystkich tych folderów, różnych plików, najbardziej interesuje nas T X T D S. Wchodzimy sobie w niego i mamy tutaj dużo plików. No i co teraz robimy? Wchodzimy sobie do naszego folderu z grą, Models, no i musimy to po prostu wgrać na G T A trzy kropka img. No ale nie możemy normalnie kliknąć i po prostu tam zobaczyć zawartość. Więc do co nam będzie potrzebne? Potrzebujemy G T A S A Crazy Image Editor, do którego tutaj jest link do oczywiście pobrania. Link też będzie w opisie. Nie bójta się o nic. Dobrze, w reklamę nie kliknąłem, hech. E, no. I otwieramy sobie ten Crazy Image Editor, jak już żeście go pobrali. Później File, File Open i znowu szukacie swojego G-, folderu z grą, czyli G T A S A, Models i G T A trzy. Otwórz. Ok. No i wyświetliła nam się cała zawartość pliku. Tutaj mam y, do nagrywania, tak żebym nie usunął ani nic. O, sru, jest tego bardzo dużo. No ale to zawartość taka, ilo-, ilość po prostu zawartości tej całej nas nie interesuje. No, no i to wszystko, to, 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 to. Wszystko to kopiujemy. To wszystko od, od sto czterdzieści sześć, sto czterdzieści trzy do radar zero. No i później wklejamy to tu. Tutaj pojawi się zielony pasek, który się załaduje. Załaduje. Oczywiście czekacie, jeśli na przykład już, gra, już wkleiliście to do tego folderu, folderu i czekacie, aż się naładuje, żeby nie było, że nagle widzicie. Nie, nie, nie. Trzeba czekać. Zielony, jak się naładuje pasek, wtedy wychodzicie. Tyle. Kropka nad i. Wyskoczyło mi oczywiście, jak się to obsługuje. Też właśnie, a propos no, tego Crazy Image Editor, to jest ogólnie ustawienia. Także możecie sobie tutaj po-, posprawdzać.
No i samo sobie to by było po prostu na tyle. Jeśli chcecie na przykład, żebym pokazał, jak wgrać taki kwadratową mapę, to piszcie mm, oczywiście e, pod filmem, komentujcie, samo sobie łapkujcie film i dajcie subskrypcję. Serio, nic was to nie kosztuje, a bardzo mi pomagacie. Dzięki. Hola!